Hej, dzisiaj na naszym filmie obejrzymy kolejną parę farb od Renesansu, czyli Helio Turquoise. Stara formuła, taka sprzed dwóch lat i nowa z teraz. Test będzie wyglądał tak jak zawsze. Obejrzymy głównie poziom świecenia i czy jest jakaś zmiana w odcieniu. Płynna konsystencja starej wersji, a nowa powinna być bardziej taka jak pasta do zębów. No i zgadza się, dokładnie taka jest. Co do tego koloru uważajcie na łapki i ubrania, on bardzo mocno barwi. Można się zdziwić, jak się ubrudzi. I teraz tak, stara wersja, dość gęsto nałożona, chyba nawet ciut za gęsto. Muszę ją bardziej aktywować, bo nie chce nam płynąć. Taka trochę gęstsza frakcja od góry. Taka zupełnie, zupełnie gęsta jeszcze, żeby zobaczyć połysk. I zaraz sprawdzimy wersję nową. Również mam wrażenie, że ładniej się rozpływa. Jest ciut bardziej zielonkawa, ale może tylko na palecie. No jest trochę. Na pewno ładniej pracuje na papierze. Jeszcze taką gęstszą frakcję tu damy. No właśnie. Także jest różnica w odcieniu. Ja ją widzę, popatrzcie. I dużo większe nasycenie jest w tej nowej. O, na filmie one obie są niebieskie, natomiast one są takie niebiesko-zielone. Zrobię Wam zdjęcie, będzie pewnie widać lepiej. I jeszcze dołożymy po kwadracie. Gęsta stara.
Trochę źle się położyło, bo tam było wilgotno. Pozwólcie, że domaluję w takim razie jeszcze nieco tu na brzegu. Ok. Czyszczę pędzel i zaraz zobaczymy tą nową. No, zdecydowanie ta się bardziej jak masełko nabiera. Dużo łatwiej operować. Nie ma takiego oporu materii. Dobra. Mamy kwadraty, mamy kolory. Idę suszyć i zobaczymy, jak wyjdą. Zaczekajcie. Ok, mamy nasz turkus wysuszony. On dalej uparcie na zdjęciu wychodzi jak niebieski, więc zdecydowanie zrobię Wam zdjęcie. Jeśli chodzi o wersję pierwszą, no tu gdzie jest grubo, to on się świeci. W objętości nie. Nowa wersja nie, też się nie świeci. Natomiast spójrzcie, że jest ładniej rozpłynięta. Używamy tego samego papieru i tych samych pędzli. Zdecydowanie zmiana składu wpływa na plus. Co do świecenia, no tu jakiś taki minimalny poblask mamy. Jak jest bardzo gęsto, ale tu jest tak gęsto, że można dota z tego zrobić. No a tutaj mamy z poprzedniej wersji, świeci dużo bardziej. Także z nią jeśli tylko bardzo nie przegiąć, jak widzicie, taki naprawdę mocny kolor można uzyskać bez świecenia, to świecić nie będzie. Nie dawać tylko takiej typowo stuby. Natomiast w poprzednim to świecenie jest jeszcze, jeszcze większe. Także zdecydowanie poprawione i tak jak mówię, lepiej operuje się pędzlem przy tych nowych niż przy tych starych. Są łatwiejsze do aktywacji. Dajcie znać, co sądzicie o tym kolorze, ewentualnie czy macie z innych firm, czy używaliście. Kolor jest bardzo przyjazny. Jeszcze spróbuję podnieść talerzyk. No nie, też wychodzi jako niebieski, a on jest taki zielonkawo-niebieski. Tak jak mówię, zrobię Wam ekstra zdjęcie do niego, żeby nie było zafałszowane. I widzimy się w kolejnym filmie. Będziemy mieli, co to mamy? Raw Umber. Do zobaczenia!